Rodzicom chłopca grozi od trzech do dwudziestu lat więzienia. Usłyszeli zarzut znęcania się nad niemowlakiem, a także spowodowania obrażeń w postaci choroby realnie zagrażającej życiu. Jak mówi rzeczniczka prokuratury okręgowej w Zielonej Górze, złożyli obszerne wyjaśnienia, ale nie przyznają się do winy. To wszystko zaczęło się w momencie, gdy ojciec chłopca przyjechał z nim na S O R zielonogórskiego szpitala z powodu nagłego zatrzymania krążenia. Lekarze wykonali szereg badań, w tym między innymi tomografię komputerową, która wykazała, że chłopczyk ma bardzo rozległe obrażenia mózgu. Opinia biegłych była taka, że mamy do czynienia z zespołem dziecka potrząsanego, a więc dziecko było tak silnie potrząsane, że doszło do rozległych obrażeń. W związku z powyższym lekarka, która przyjmowała chłopca, złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
Jak wynika z opinii biegłego, która została sporządzona na potrzeby tego postępowania przygotowawczego, a także zeznań świadków, lekarzy, którzy już po tym nagłym zatrzymaniu krążenia u niemowlęcia sprawowali opiekę nad tym dzieckiem, wynika jednoznacznie, że dziecko nie nosiło, nie nosiło śladów ani obrażeń, stosowania przemocy fizycznej w postaci zadrapań czy siniaków. Jak wykryto dopiero podczas badań diagnostycznych tomografii komputerowej, ustalono, że na mózgu dziecka doszło do szeregu mikropęknięć, które właśnie świadczą o stosowaniu w stosunku do niego przemocy właśnie w formie potrząsania.
Ze szpitala w Zielonej Górze chłopiec został przewieziony do szpitala w Poznaniu, gdzie przebywał na dwóch oddziałach. Nagle został wypisany z tej placówki na żądanie swoich rodziców i właśnie wtedy prokuratura zadecydowała o tym, żeby skierować wniosek do sądu o odebranie dzieci rodzicom, a także zatrzymanie właśnie samych rodziców, czyli trzydziestopięcioletniej adwokatki i trzydziestosiedmioletniego lekarza. Rodzice dwójki dzieci usłyszeli zarzuty, są na wolności, ale sąd zastosował wobec nich środki zapobiegawcze w postaci między innymi dozoru kuratora, poręczenie majątkowe w wysokości dwustu tysięcy złotych, a także zakaz zbliżania się do swoich dzieci. Chłopiec aktualnie znów jest w szpitalu, gdzie konieczne jest przeprowadzenie kolejnych badań, natomiast dziewczynka, półtoraroczna siostra, trafiła do rodziny zastępczej. Ona również przejdzie badania, by Śledczy poznali odpowiedź na pytanie, czy również wobec niej stosowana była przemoc domowa. Jak informują śledczy, trzydziestosiedmioletni ojciec dzieci był wcześniej zatrzymany, między innymi za posiadanie środków odurzających. Zarzut, przypomnę, który usłyszeli, to zarzut znęcania się nad niemowlakiem, a także spowodowania obrażeń w postaci choroby realnie zagrażającej życiu. Grozi im za to do dwudziestu lat więzienia.